Uważam, żeśmy zagrali, dobry wieczór, żeśmy zagrali dobre zawody. Bardzo dobrze żeśmy zaczęli drugą połowę i myślę, że gdyby nie czerwona kartka, moglibyśmy się pokusić o 3 punkty, ale na dobrą sprawę szanujemy ten punkt i to wszystko.
No my tam na dole w szatni jesteśmy źli, bardzo źli jesteśmy na siebie, bo wystarczyło, może tak będę trochę chaotycznie mówił, ale no tak jest, że 10 minut gry dobrej połowy, dobrej gry Korony Kielce wystarczyło na to, żeby zremisować u nas. Nic nie zapowiadało tego, szczególnie po pierwszej połowie, gdzie graliśmy na połowie Korony. Tak, ja zgadzam się, że piłka nożna polega na strzelaniu bramek, no ale liczyliśmy, że jedną z tych sytuacji, które żeśmy stworzyli, no jednak wykorzystamy. Piłka mijała słupek z zewnętrznej strony kilka razy, no a ta 10. minuta mogła kompletnie odwrócić losy meczu, bo Korona musiałaby się odkryć. Mówię tu o sytuacji Madej Iwan. Iwan nie trafia w idealnej sytuacji w bramkę. No tak się zdarza, tak się zdarza. Dlatego jesteśmy źli, że nie wygraliśmy. No ale jak już trochę emocje opadają, to też i można się cieszyć, że wszystko wskazywało na to, że będzie problem chociażby z jednym punktem. Udało się, trafiliśmy, no mogliśmy jeszcze nawet po tej bramce dołożyć jedną, no ale myślę, że w sobotę na Łęcznej pokusimy się o to, żeby tą skuteczność poprawić, bo to była przyczyna tego, że nie zdobyliśmy 2 punktów więcej.
Na drugą połowę, zresztą tak jak pan powiedział, zupełnie inaczej pana zespół wyszedł ofensywnie. To co było w szatni, co pan powiedział zawodnikom? To zupełnie inna Korona była na początku po przerwie.
Wie pan, ja powiedziałem, że oprócz tej sytuacji faktycznie Iwana to i tych wrzutek, to raczej bezpośrednio z jakichś akcji piłek prostopadłych żeśmy nie mieli zagrożenia. Linia pomocy tych w środku pola szczególnie trochę musiała podejść trochę wyżej i to nam pozwoliło dużo szybciej odbierać już na połowie przeciwnika piłki. I ten dystans do bramki przeciwnika był mniejszy, dlatego stwarzaliśmy sobie sytuację.